Witamy Państwa i pozdrawiamy. Jesteśmy na stadionie PreZero Arena w Sinsheim. Z nami jest około 30 tysięcy zgromadzonych kibiców na trybunach. Zapraszamy i Państwa, by razem śledzić dzisiejszy mecz. Ja nazywam się Tomasz Smokowski i będę miał przyjemność komentować ten mecz. Tym większą, że obok mnie siedzi Jacek Laskowski. A przed nami arcyciekawe starcie w niemieckiej Bundeslidze. Hoffenheim zmierzy się z Freiburgiem.
Naprawdę cieszę się na to spotkanie. Liczę tutaj na otwarty pojedynek, w którym obie jedenastki zaprezentują nam pełnię swoich umiejętności.
22, Kevin Trapp, die Nummer 14. Hoffenheim powalczy dziś o zwycięstwo w następującym składzie. Drużyna zagra tu chyba w ustawieniu 1-5-3-2, Jacku.
Na to właśnie wygląda. To ustawienie z mocną defensywą, w którym środkowi obrońcy muszą jednocześnie dobrze panować nad piłką i umieć ją wyprowadzić, inicjując ataki. Nie liczyłbym tutaj ze strony tej drużyny na szybkie kontry. Raczej na cierpliwe konstruowanie akcji z udziałem tercetu środkowych pomocników.
Freiburg zacznie taką oto jedenastką. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu 1-4-5-1.
Tak, szykuje się batalia o środek pola. Spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w 1-4-3-3.
Pierwszy gwizdek. Jedziemy. Zagranie na dobieg. Popatrzmy. No i zobaczymy, czy stworzą sobie dzisiaj jeszcze podobne sytuacje.
Drużyna przeciwna na pewno będzie od tej pory bardziej czujna.
Grifo. Ależ przechwyt, prawie pod bramką rywali. Za chwilę może być groźnie. Niedokładna piłka jest po akcji.
Płynnie wymieniają piłkę, szukają okazji do zaatakowania. Znakomite, prostopadłe podanie. Czy wyjdą na prowadzenie? Broni teraz strzał, ale tutaj ciągle będzie groźnie. Bramka! I to jest otwarcie wyniku tego meczu derbowego, proszę Państwa. Kibice gospodarzy w niebo wzięci, ale ja coś czuję, że teraz to się dopiero zacznie.
Przyjrzyjmy się raz jeszcze tej bramce, choć i bez powtórki wszystko było widać jak na dłoni. Fatalna interwencja, trudno to inaczej nazwać. Nie można tak wypluwać przed siebie piłki, bo trudno się spodziewać, żeby ktoś tego nie wykorzystał.
Prowadzą zatem 1-0. Świetna interwencja, znowu są przy piłce. Ma piłkę przy nodze, bramka coraz bliżej. Ależ teraz ważna interwencja, było bardzo groźnie. Postawili wysoki pressing i to się opłaciło. Mają piłkę. Dobrze teraz w obronie, świetnie się ustawili. Znów mają piłkę. Grifo, jak się rozwinie ten atak? Są coraz bliżej bramki. Przechwyt piłki w tercji obronnej rywala. Jak to teraz rozegra? Mogą wyrównać. Broni, ale piłka nadal w grze. Wciąż groźnie. I to będzie rzut rożny. Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Mogło być groźnie, ale pewnie wybijają. Czy trafi do siatki? No tak, bramkarz w tej sytuacji nie musiał się wysilać.
Tak, był bardzo dobrze ustawiony i widział, że ten strzał nie zmierza w światło bramki.
Drużyna miejscowa rzadziej bywa przy piłce, oddają inicjatywę przyjezdnym. Czy jednak można ich za to krytykować, skoro wynik meczu jest dla nich korzystny? Jak widać, różnymi metodami można osiągać dobre rezultaty, a wysoki wskaźnik posiadania piłki może być drogą do celu, ale też nie musi.
Strata, przejmują rywale. Zobaczmy, rozwija się ten atak. Są już coraz bliżej bramki. Dobra interwencja obrońcy. Gdyby to dośrodkowanie doszło, mogłoby być groźnie. Przejęcie piłki, koniec akcji. Uwaga, wychodzi sam na sam. Doskonałe teraz zachowanie w obronie. Zagrożenie oddalone. Jest za linią obrony, uwaga! Okazja na gola. Bramkarz jednak interweniuje wzorowo. Arbiter dyktuje rzut rożny. Jest okazja, by podwyższyć prowadzenie. Muszą jednak uważać, by nie narazić się na kontrę. Dośrodkowanie gdzieś na 11 metr. Rywale go zamykają. Wkracza do akcji i odbiera piłkę. Tylko minuta dodatkowego czasu. Szansa na gola! Tak, tak, piłka w bramce! Odskakują rywalom. Mają już 2 gole przewagi.
Spójrzmy teraz na to trafienie. Znakomity timing. Jedna drużyna zejdzie na przerwę ze zwieszonymi głowami, druga z uśmiechami i w euforii. Tyle psychologicznie znaczy bramka do szatni.
Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji.
Próbuje szczęścia. Radzi sobie bramkarz. Wyciągnął się trochę, ale takie interwencje tylko wzmagają w nim pewność siebie.
Dowodzi swoich zdolności i dobrej dyspozycji. Pewnie i obrońcy poczują się teraz bezpieczniej.
Daleka piłka z rogu. A teraz? Teraz bramkarz może mówić o szczęściu.
Że też to nie wpadło. Gdyby choć trochę zawiało, piłka wpadłaby do bramki po tej główce.
Christoph Baumgartner. Pavel Kaderabek. Bebou. Dabur. Gra wstrzymana. Był spalony.
Wbiegł na pozycję spalonego, zanim doszło do tego podania, więc sędzia podejmuje słuszną decyzję.
Maximilian Eggestein. Bez trudu radzi sobie z rywalem. Zablokowany ten strzał.
Haben Sie einen Musikvorschlag oder andere Ideen?
Uderza na bramkę.
Offenes Ohr für unsere Fans.
Proszę, kolejny zblokowany strzał.
Für die Filme auf der Internetseite.
I teraz wychodzą z kontrą. Będzie groźnie. Kontratak, a obrońcy wracają bez entuzjazmu. No i było blisko, ale jednak niecelnie. Niestety dla nich niecelnie.
Wechsel bei Freiburg.
A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych.
Nicolas Höfler. Neu auf dem Feld die Nummer 14, Yannick Keitel.
Ostatnie pół godziny gry przed nami. Wymanewrował rywala, ależ to było ładne. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. A teraz kontratak. Jak to rozegrają? Obrońcy powinni jednak wracać trochę żwawiej. Gol! O lala! Ryzykował tym wolejem, ale opłaciło się! Palce lizać!
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Strzelec znalazł się tuż przed bramką i z zimną krwią umieścił piłkę w siatce.
I mamy obecnie 3-0. Eggestein. Brawo, dobrze w obronie. A teraz mają dużo wolnego miejsca na skrzydle. No i nie ma! Dużo tutaj do gola nie zabrakło. Piłka minęła jednak słupek.
Tak, to było całkiem dobre uderzenie głową. Nie może mieć do siebie zbyt dużych pretensji, ale braku gola na pewno żałuje.
A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka. Wiesz co, gdyby tak strzelił na szkolnym boisku, to teraz leciałby za płot po piłkę.
Cóż, wiadomo, prawo Pascala. Była siła, zabrakło celności.
A zatem będzie zmiana, otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych.
Die Nummer 25, Kevin Akpoguma.
Tracą teraz piłkę, nie utrzymali posiadania. Bebou. Mają teraz szansę na kontratak. Trochę zbyt pochopnie, nici z kontrataku. Grifo. Bardzo ładnie teraz w obronie. Znowu mogą konstruować akcję. Piłka za boiskiem, grę z 5. metra wznowi bramkarz.
Spielerwechsel bei Hoffenheim. Nicht mehr dabei. Die Nummer 9, Ihlas Bebou. Neu auf dem Feld, die Nummer 7, Jakob Bruun Larsen.
Dabur. Na skrzydle ma sporo przestrzeni. Wydawało się, ale tylko się wydawało, że coś z tego będzie. Jednak dośrodkowanie minęło partnerów. A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka. Pozostało już tylko 120 sekund. Teraz ciekawie, czy z tej mąki będzie chleb. Traci piłkę po tym wejściu. Najspokojniej w świecie zatrzymuje tę piłkę. Koniec, proszę Państwa. W derbowym spotkaniu lepsza